Dobra. Powrót do slotów. Już jest cztery K. Ty, to, to może być max win. Już jest cztery K, tylko więcej kluczy teraz. To już jest dla mnie, nie? Czy to muszę jeszcze zebrać? Chyba nie. Ty, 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 poczekaj, poczekaj, bo tutaj może się kurwa dziać teraz. Jeszcze jeden klucz i mamy mnożnik mnożnika chyba. Mnożnik tej wygranej tutaj. To jest maksimum potencjał, tak to wygląda. Jest klucz? Ile? Nie ma kurwa mnożnik! A tutaj ko- na końcu kurwa, myślałem, że jeszcze jest możliwość dostać tutaj też mnożnika. Ale chyba jest, ale nie dostałem, chyba o to chodzi. A tutaj już jest gwarantowany na końcu. Kurwa, myślałem, że już rozjebało. Ale kuźwa, patrz, patrz to. Jeszcze mamy... Nie dostaniemy pewnie tych kluczy. Jest klucz? Jeszcze jeden czy dwa? Kurwa, nie wiem czy jeden czy dwa potrzebne. Full screen, kurwa. Ty, ja mam kurwa full screena tutaj. I co, nie ma już miejsca na nic. I zaczynamy od... Czy koniec już? Jest, od nowa, od nowa, od nowa. Dobra, teraz klucze, kurwa! Jest klucze, uwaga! Razy trzy! Razy trzy! Razy trzy! To już jest... Kurwa! Mamy to! Rozpierdol! Ha, ha, ha! Mówiłem, że któryś slot wyżej ga hajs. Mamy go, kurwa, złapany! Ha, ha, ha! Bum! No i już jestem spełniony, to już jest prawie trzydzieści ka. Elegancja Francja. Który to już P C? Trzeci. Dobra. Zapisane. Jeszcze kurwa tutaj może się dziać, uwaga. Tu jeszcze kurwa to jest, to może być do końca iść, to może iść aż do Max Wina, to nie wiadomo kiedy to zakończy. Dawaj Max Win skrypt i lecimy. Kolejny klucz. Tajemniczy kurwa mnożnik. Patrz co ona robi, znowu będzie zapełniona ściana. Znowu będzie kurwa zapełniona ściana. I wszystko co z tego wygrałem, plus to co teraz jeszcze tutaj jest chyba, to będzie wszystko razy trzy. Znowu przedłużka. On nie kończy. Ah. Zadymka. I znowu mamy. Dwa pola do... Nie, raz, dwa, trzy. Trzy pola jeszcze tutaj. Nie, cztery.
Ostatni. Koniec! Jeszcze to dodamy. I kurwa wszystko razy trzy! O tako! BUM! <laughs> Pum, pum! No i mamy kurwa! Kolejny streamek. <laughs> Ale to kurwa było easy! Na Rock Vegas, ja pierdolę. A propos Rock Vegas ma, wiecie, że dziesięć tysięcy X potencjał. Jest dojebany.